Któż z nas nie słyszał e, tych historii, nie? E, piję, bo mi tata umarł i nie mogę sobie poradzić, bo mi tata umarł i piję, a jeszcze do tego mnie wyrzucili z pracy, ja taki biedny jestem i cały świat przeciwko mnie. Ech, nie? Dopóki będziesz szukać powodów swojego picia, dopóty nie zrozumiesz swojej choroby. Pijesz tylko dlatego, że jesteś alkoholikiem i nie ma innych powodów twojego picia. I dlatego właśnie, że pijesz, komplikuje się twoje życie, a nie na odwrót. Weźmy pierwszy przykład, bo tata umarł, nie? Piję, bo mi tata umarł. Mojemu przyjacielowi, niealkoholikowi, też umarł tata. I on, wiesz, wziął kredyt i postawił tacie piękny pomnik. Poszedł do spowiedzi, bo wierzący był, poszedł do komunii, zamówił mszę za ojca, ubrał się w garnitur ładnie, kuźwa, zapalił ojcu świecę w kościele na pamiątkę, kupił wieniec, kupił znicz. Czy to coś pomogło? Nie wiem, czy ojcu to w czymś pomogło, ale w ten sposób mój przyjaciel uczcił pamięć swojego ojca. A, a ty i ja, no my piliśmy, nie? I użaliliśmy się, że nasz tata nie żyje. To jest zwykłą kolejnością rzeczy. Eee, no co, nasz tata, twój i mój, to swojego czasu tam, nie? Jak kot na ogrodzie przysypany piachem, krzyż wbity drewniany i rozpacz, że tata umarł. Druga sprawa, wyrzucili mnie z pracy. Ten mój przyjaciel to właśnie, jak go wyrzucili z pracy, natychmiast wrócił do domu, odpalił swój komputer, zobaczył swoje stare C V, wpisał nowe doświadczenia, umiejętności, nowe kwalifikacje, nowe sprawy, zainteresowania, wymienił zdjęcie, żył tym, tu, zaraz potwierał te specjalne takie aplikacje służące do wyszukiwania pracy, złożył kilka C V-ków i następnego tygodnia od poniedziałku zaraz szedł na kontrakt do nowej pracy, na lepsze stanowisko, za lepsze pieniądze. No ale ty i ja oczywiście, nie? Tak, bo kurwa, bo ten chuj nas podjebał, a tamten kurwa, bo ja piłem, no i no kurwa, a tamten to jeszcze więcej pił, a jego nie podjebali, bo on szwagrem jest tego superwizora i kurwa, bo oni winni, a ja tu, a oni mnie zwolnili, nie? I to jest właśnie alkoholizm. Oczywiście tata umarł, oczywiście zwolnili z pracy, no są to no nieprzyjemne sytuacje, są to jakieś y, komplikacje, ale mm, trudności w życie człowieka są wpisane i to każdego człowieka, czy małego, czy dorosłego, czy starego. E, wszyscy mamy swoje problemy i dla nas są to problemy najważniejsze. I na tym polega alkoholizm, że Alkoholik nie rozwiązuje tych problemów, a ucieka przed nimi w gorzałe. A człowiek, który nie ma problemu z alkoholem, mierzy się ze swoimi problemami, bierze odpowiedzialność we własne ręce, nie ma na kogo wtedy zwalić winy, zajmuje się swoimi problemami, rozwiązuje, działa dalej, żyje, tak? A alkoholik, no, szuka kozłów ofiarnych całej tej sytuacji, no bo przecież jeżeli ktokolwiek jest winny w tej sytuacji, to wszyscy z wyjątkiem alkoholika, prawda? Jedynym powodem twojego picia jest to, że pijesz, że jesteś alkoholikiem. I dlatego właśnie komplikuje się twoje życie, a nie na odwrót. Wszystkiego dobrego, kochani. Z Panem Bogiem pozdrawiam, do zobaczyska. Pozdrawiam jeszcze raz. Adam Albert Bicz. Trzymajcie się, pa.